Cztery konie startują grupę niżej, czyli są to wyścigowce drugogrupowe z jedynką Admin, z czwórką Karasaj, z piątką Farah-Basel i z szóstką Kentauer Kossak. No i do faworytów gonitwy zalicza się Kentauer Kossak. Ruszyły na prowadzeniu Zew Krwi przez moment, tam się wszystko tasuje, na front wyszedł Saracen. Od pola próbuje go zaatakować Kentauer Kossak i Kentauer Kossak wysuwa się na prowadzenie. Kentauer Kossak na drugim miejscu Alera. Kentauer Kossak Alera. Alera wysuwa się na prowadzenie. Na drugiej pozycji Kentauer Kossak. Na trzecim miejscu galopuje Saracen. Na czwartej pozycji Admin. Ale na czele wciąż Alera. Alera na prowadzeniu, na ostatnim miejscu Zew Krwi. Alera na drugiej pozycji Kentauer Kossak. Alera, Kentauer Kossak, na trzecim miejscu galopuje Saracen. Alera, Kentauer Kossak, Saracen. Do przodu przesuwa się Exe. Na piątej pozycji Admin. Wciąż na czele, wciąż na czele Alera. Alera, ale tuż koło Alery jest Kentauer Kossak i Kentauer Kossak wysuwa się na prowadzenie, a koło niego Exe. Kentauer Kossak, Exe. Na trzeciej pozycji Saracen, na czwartej Alera. Na piątym miejscu Karasaj. Poprawia Zew Krwi, ale na czele wciąż Kentauer Kossak i Exe. Kentauer Kossak i Exe i ta para wyprowadzi stawkę na prostą finiszową. Kentauer Kossak, Exe, Kentauer Kossak, Kentauer Kossak, Exe, na trzeciej pozycji Farah-Basel. Kentauer Kossak, Exe, Farah-Basel. Farah-Basel zamknięty. Kentauer Kossak, Kentauer Kossak, Exe, polem finiszuje Zew Krwi i Saracen. Kentauer Kossak, Kentauer Kossak i Farah-Basel. Kentauer Kossak, Farah-Basel. Kentauer Kossak, Farah-Basel. Farah-Basel, Kentauer Kossak, Farah-Basel. Farah-Basel, Kentauer Kossak. dwieście metrów do celownika. Te dwa konie w walce o zwycięstwo. Farah-Basel, Farah-Basel, Kentauer Kossak, Farah-Basel, Kentauer Kossak. I zwycięża Farah-Basel, na drugim miejscu Kentauer Kossak, na trzeciej pozycji razem Exe oraz Karasaj.